Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle, zapraszam do 19 odcinka Zagrajmy w Cities Skylines. No i wyszła nam trochę dłuższa przerwa niż to zwykle miało miejsce, ale już opowiadałem trochę w serii This War of Mine, chociaż nie każdy to ogląda, to może jeszcze szybko się wytłumaczę. Niespodziewanie znajomi odwiedzili mnie podczas tej majówki. No i jak to wychodzi, tak jak przyjadą znajomi, przyjedzie rodzina, wpadną na noc, no to nie ma szans, żeby udało się jeszcze coś nagrać, a niestety jeszcze nie wyrobiłem sobie nawyku tworzenia odcinków do przodu na kilka dni i zawsze jak tylko coś nagram, zdążę to obrobić, zresztą od razu obrabiam najszybciej jak to tylko możliwe. Chcę się podzielić tym z wami, no i później tak jest jak jest. Czasem to dobre, ale czasem stwarza to też pewne problemy. Okej, powiedziałem, że w każdym odcinku będę na początku naprawiał błędy, powiedzmy jakichś starych odcinków. No i właśnie tutaj jest jeden z nich, czyli te nieszczęsne zjazdy, tak? I nie wiem, czy ten wyszedł ładniejszy ogólnie w stosunku do tego starego, ale chyba trochę tak, więc tutaj też to poprawimy. Wiem, że też ktoś sugerował, żeby zatrzymywać czas na czas, tak, rozbudowy tego, czy modyfikacji, o jak szybko uciekają przed, żeby nie jechać po polnej drodze. No może to i by było słuszne rzeczywiście to zatrzymanie czasu, ale gra tak toczy się dalej. Też to ma swój urok, przynajmniej widzimy, jak się samochody muszą męczyć. Nie wiem, czy ten zjazd poprawiliśmy jakoś ładniej, ale wygląda on teraz przynajmniej inaczej niż wcześniej to miało miejsce. Teraz tak patrzę, że chyba jeszcze jakby się postaramy, o, co prawda wolałbym, że takim większym łukiem to wjeżdżało tutaj, ale jakbyśmy się postarali, to jesteśmy w stanie, nie, chyba w tamtą stronę lepiej zrobić, o, taki tutaj wlot i może też z tego będą korzystać, bo jakoś tutaj tym górnym w ogóle nie jeżdżą. Może teraz się coś zmieni i okej, zjazdy, rampy na ten odcinek poprawione. Zresztą tak, kilka rzeczy ostatnio też wyszło błędnie. Mianowicie tu gdzieś źle, tak, osiedle nazwałem i to w sumie nie jest błąd, że przeoczenie, a bardziej problem, że jakoś jak się to Z z kropką już nieraz miało to miejsce, że obok te litery potrafią się rozjechać. No i nie zauważyłem tego, więc może jednak trochę jest to przeoczona sprawa. No ale niech będzie tak jak jest. Dobra, wiele osób też zauważyło, że coś trzeba zrobić z tymi pociągami. Zresztą to widać od razu na pierwszy rzut oka. I tu i Szymek, i Mateusz, i Black Magic Power. No i chyba jeszcze więcej osób powiedziało, że zrobić jakieś objazdy, a może osobną drogę dla pociągów pasażerskich, osobną dla towarowych. No to by było pewnie ciężkie w tym momencie do zrealizowania, ale po prostu myślę, że przygotuję więcej takich objazdów, a także żeby te objazdy były trochę dłuższe, tak żeby nie blokowali, o, żeby jakiś pociąg tam mógł sobie rezerwowo stać nawet i nie blokować tak i czekać na wjazd na stację. Mam nadzieję, że chyba w miarę zrozumiale określiłem to, co chcę tu wykonać. No i teraz wprowadzę to w życie, o ile się, o właśnie, uda. Tylko to jest chyba już w powietrzu idzie i tyle mi wyszło z tego podnoszenia tych kolei w powietrze. Teraz to połączyć to będzie też nie lada wyzwanie, ale spokojnie damy radę. O, jakie tu się... Podoba mi się to miejsce. Jakie tu się krzywe porobiło, góry, doliny, jeszcze ten wjazd taki fajnie. I to jeszcze tak tu nad drogą. Są jakieś małe elementy, które cieszą. Nie wiem, co prawda, czy to było tu potrzebne, takie konieczne, no ale niech jest. Teraz mamy większy problem tutaj, bo tutaj też mamy stację i mamy to samo, co tam. I tak myślę, chciałem poprowadzić nad drogą tu, ale nad drogą nie będziemy w stanie, bo nie będą mogły te słupy stać i albo mogłem tutaj pójść w dzielnicę handlową, albo w przemysłową, ale myślę, że będzie to miało swój pewien urok, jeżeli poprowadzimy ten most na przykład tutaj. Tak, trochę tutaj napsujemy tych firm, ale one i tak to dziadostwo, tylko zanieczyszczenie sieją w tej okolicy, a może uda nam się zlikwidować to zanieczyszczenie dzięki temu. O, i mamy tutaj też taki kolejny objazd do stacji. Szybko tutaj, póki się nikt nie wybudował, wykasujemy to, o. I bądźmy dobrej myśli, że dzięki temu zlikwidujemy też nieco zanieczyszczenia w tej okolicy. I patrzymy, gdzie dalej jeszcze objazdy. Znaczy, problem polega też na tym, że nie wiem, czy to objazdy rozwiążą nasze wszystkie problemy, ale liczę na to, że tak, ponieważ tak jak widzę tu, największe problemy są właśnie na stacjach, gdzie tych objazdów całych śmiesznych czy też nieśmiesznych, bo ratują nam życie, nie ma. I tak, tu chyba widzę kolejne miejsce, to się będą co prawda dwa łączyć. O, ta nasza kolej będzie miała naprawdę takie nietypowe rozwiązania. Ale to, no właśnie, to jest nasze miasto i możemy je tu psuć dowolnie. Chyba wszystko wskazuje na to, że postawię to w tym samym miejscu, w którym nie chciałem, żeby stało. No i taki tego będzie urok, tak. Nie będę przecinał tego. No dobra, to zrobimy tak krzywo trochę. Najwyżej do tego jeszcze wrócę w ramach późniejszego odcinku, czy w ramach późniejszych odcinków, gdzie naprawiamy nasze trasy. Tu nie wiem, czy to będzie dość korzystne rozwiązanie, ale niech już tak zostanie i mam nadzieję, że to była ostatnia stacja, gdzie takie problemy są widoczne. O, tu gdzie już mogą się wymijać, a nie, bo tutaj się nie muszą wymijać, ale tutaj nawet też mogą się wymijać, już to wygląda jakoś tak korzystniej. Zobaczymy za jakiś czas, czy coś z tego będzie. Teraz tak patrzę, co tutaj jeszcze było do naprawy. I magister bezrobocia podpowiedział, żeby skasować tutaj ten mały kawałek. Co prawda z niego chyba nikt nie korzysta. Jeszcze sprawdzę tutaj. Tak, nikt chyba z niego nie korzysta.
Ładnie wygląda, podoba mi się i nie wiem, czy go chcę skasować. Jeszcze może przyspieszę na moment czas, ale nikt tu nie jeździ, a dodaje uroku, tak myślę. Albo zobaczymy, bo może będą sprawnie jeździć rzeczywiście bez niego. W sumie też wygląda to nieźle, jak taki puchar na jakieś, nie wiem, euro czy kaszanki inne tam tego typu zawody. Może to usprawni ruch rzeczywiście. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzięki za tę radę. Zobaczymy właśnie, czy była dobra. Jak tutaj w ogóle widzę, że tutaj się też zaczyna. Coś mi się spodobała ta okolica. Tu samochody gnają jak szalone. O, tu pociągi widzę, że zaczęły strajkować nie tylko na tym torze, ale i na tym. Być może kolejnym rozwiązaniem by było wybudowanie jeszcze... No nie, to by nie było rozwiązanie. Chyba że tutaj jakoś stąd wyjechać tu. Będziemy kombinować dalej. Widzę, że już tutaj próbują się jakoś przecisnąć. Nie do końca jeszcze to działa tak dobrze, jakby mogło działać, choć zastanawiam się, czy jakby zrobić równolegle jeszcze jeden tor, na przykład tutaj wzdłuż, jakby się oni ustawiali jakoś przy tym torze, czy albo to zostawimy na kolejny odcinek, ale będę musiał o tym pamiętać, może coś z tego też dobrego wyjdzie. Okej, i tutaj propozycja Fripciucha była też i również wielu innych osób, żeby naszym priorytetem stała się obwodnica i spróbujemy to teraz właśnie też ją przeciągnąć kawałek dalej. Więc zobaczymy, co z niej wyjdzie. Teraz już wiem, jak ją budować, żeby ona też ładnie była zaokrąglona, chociaż ten prosty odcinek nie jest zły. Nie wiem, czy ta droga co prawda nie wyglądałaby lepiej, jakby szła tam prosto, no ale niech już tak zostanie. Dobra, poprowadzimy ją tutaj. O! Pięknie, tak chciałem, żeby mi właśnie stworzyło automatycznie most i mam teraz most, choć teraz patrzę, że chyba bym musiał zająć się najpierw tym odcinkiem. I tutaj też będzie most. Konkurencja. Co prawda większy, więc chyba wygrywa tę konkurencję, ale niech mu będzie. To na ten cypel jakby tak wyjechać, mogłoby to ciekawie wyglądać, ale zrobimy tak. Tutaj postawiłem też te echomurki, czy tam ścianki, różnie to się zwie. A to po to, żeby nie przeszkadzać temu luksusowemu osiedlu, które w tej chwili nie ma wody. Nie było problemu. Okej. Widzę, że mamy znowu zapotrzebowanie trochę na przemysł, na to wszystko. Będziemy musieli nad tym niebawem znów popracować. Dobra, i teraz zrobię o. To już będzie fajnie wyglądało. Mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądało. Bo bym chciał tak wzdłuż wybrzeża zrobić taki w miarę. No może to powinienem bardziej tutaj. Znaczyć nie, aż takich zakrętów chyba bym nie chciał robić, ale chciałbym, żeby właśnie takie coś fajnego wzdłuż wybrzeża wyszło. O, może tak. Chociaż tam niepotrzebnie ten most. Może tak.
O, a tutaj możemy zrobić, już to widzę, tak, w ten sposób i tutaj po prostu nasza obwodnica pojedzie może prostą drogą, chociaż ona nie do końca jest prosta, ale zrobimy to. A, teraz już wiem, jak to robić, żeby były ładne zaokrąglenia. Teraz już chyba nie do końca mi to wyjdzie, choć z drugiej strony poszło to tutaj. O! I mamy, i zrobimy na ten odcinek, zrobimy wlot na obwodnicę w Zazamczu. To co prawda funkcjonalnie nie będzie najlepsze rozwiązanie, tym bardziej, że to jest jakaś taka droga tu wewnętrzna, ale chodzi o to, że po prostu zamknąć pewien odcinek, pewien projekt i do niego powrócić, jak wykupimy na przykład tu gdzieś teren. No właśnie, bo niedługo osiągniemy kamień milowy i muszę wtedy wiedzieć, jaki teren wykupić. Liczę na waszą podpowiedź, choć chyba to będzie ten, żeby coś zrobić tu z pociągami i właśnie tę obwodnicę pociągnąć jeszcze dalej. Dobra, i teraz to była ta łatwiejsza część obwodnicy, teraz trudniejsza jest taka, chyba że macie jakieś dobre rozwiązanie na to, żeby prowadzić drogi równolegle do tych, które istnieją, do obwodnicy, która istnieje na przykład, tak. To miałem na myśli, ponieważ tak widać tu, o, tak idealnie dopasować ten kąt, to prawie że graniczy z cudem. A może to i graniczy z cudem. Już było dobrze. Najwyżej będzie to taka obwodnica nie idealnie równoległa, nie idealnie doskonała. Twórcy jakoś ładnie to potrafili zrobić. My tak nie potrafimy, czy też ja tak nie potrafię, żeby tu nikogo nie urazić. No nie, nie podoba mi się to tak. Więc wiecie co, może zrobię taką pewną, o, drzewa przywróciło, pewną nowość w tej serii, po prostu przyspieszę ten fragment, w którym się męczę z tą obwodnicą i wy będziecie to widzieć na bardzo, bardzo przyspieszonym czasie. Przynajmniej mam taką nadzieję, że to tak fajnie jakoś wyjdzie. Okej, jaja wyszły takie, że zaczęło to nawet nieźle wychodzić. A ja akurat tutaj przygotowałem się na przyspieszenie czasu. Tak, ponieważ podoba mi się taka nawet większa przerwa jak tutaj jest, niż tak to tutaj idzie tak blisko siebie równolegle i tak w sumie doszedł taki urok. O, aż miałbym ochotę odpalić samochód i pojechać taką trasą donikąd. Czy nie wygląda to niesamowicie? Mówię, to co w tej grze można tutaj tworzyć, robić i tak dalej, to o, potrafi tak połechtać wyobraźnię, że tak to nazwę. Okej, mamy obwodnicę prowadzącą aktualnie do Zazamcza. Tak naprawdę to ona powstała po to, żeby nam tu... Czegoś tu komuś brakuje? Nie. Połączyć kilka dróg, na przykład... Czy tutaj? Nie. Ten poprowadzimy przez las, ponieważ przy niej zaraz coś też wymyślimy.
I ona będzie tutaj też prowadziła gdzieś do tego miejsca, tu gdzie się połączy z autostradą. O, tu chyba czegoś nam brakuje. Nie, to już jest, po prostu tu jest jakiś taki mini most. O, jak widać, będą miały się gdzie żule zbierać. Czy też jacyś, no nie wiem, pankowce. Mniejsza o to. Ważne, że się będą mieli gdzie zbierać. A my teraz mamy kolejny problem do rozwiązania, a mianowicie postawić gdzieś kolejne dzielnice biurowe, tak myślę, ponieważ przemysłu mamy sporo, a biura jak najbardziej mogą się przydać. Mam taką nadzieję przynajmniej. I tu widzę kolejne miejsce na biura. Może w ogóle uda się to tak jakoś, no, uda się jak ten park przesuniemy, gdzieś wywalimy. Zaraz będą niezadowoleni. O, i zaraz pójdzie fala zadowolenia. Coraz szybciej to na siebie nachodzi, fajnie to też wygląda. O, i kto by pomyślał, że tu się uda wcisnąć taką drogę jeszcze. Ciekawe, czy jak te biurowce będą tutaj koło wysypiska, czy jakoś tym ludziom się będzie gorzej żyło. Ale może tak bym... Nie. Nie, nie. A może? Jakoś dziwnie, bo niby idzie prosto, ale tak nie do końca te prosto tu widać. Dobra, ale nie będę tak kombinował. Na razie bym wygląd naszego miasta. Jakoś tu nikt nie marudzi. Aż dziwne. No i właśnie z tego co kojarzę, biurowce nie generują hałasu, więc Włocławek będzie mógł być jak najbardziej rejonem biurowym. Tym bardziej, że niedaleko tutaj znajdują się uniwersytety, więc chyba ludzi do pracy w korporacjach nie będzie brakowało. Co prawda, dobra, tutaj żeby to tak nie szalało, bo o, żebym czasem bloków nie wykasował. Chciałbym jednak właśnie trochę jeszcze bloków tutaj postawić w Włocławku, tak. Co prawda tu może jakiś przemysł powinienem zainwestować, nie wiem, fabrykę keczupu. O, i osiągnęliśmy kamień milowy niespodziewanie. Dobra, będziemy mogli wybudować w następnym odcinku lotnisko, o czym mi tu przypomnijcie. I czy coś jeszcze doszło? Nic więcej. Doszła tam też możliwość dokupienia nowego obszaru. No i tutaj liczę na waszą podpowiedź. Chyba kupimy ten obszar, ale wyjdzie w następnym odcinku, jak to wyjdzie. A teraz jeszcze trochę się tu pobawię z tymi biurowcami, bo zaraz będą marudzić, że wody im brakuje. Tutaj może nie jest zanieczyszczenie, chociaż może zobaczymy, czy będą chorować, a może przy okazji uda się usunąć te zanieczyszczenia. Teraz zróbmy to tutaj, tutaj i będzie fajne kolejne takie centrum biznesowe. Ciekawe też, jak to wpłynie na ruch w mieście, bo przypuszczam, że będzie konkretnie. Ale dobra, nie wyobrażam sobie tych biur bez wody. Zresztą już zaczynają marudzić.
To standardowo chyba najczęstsze narzekanie w naszym mieście to właśnie dotyczą braku wody. I tak myślę, że powoli tu się robi też miejsce, gdzie byśmy mogli stworzyć dzielnicę handlową. Zresztą same biurowce całkiem nieźle mogą właśnie posłużyć do tego, żeby oddzielić dzielnice mieszkalne od handlowych, teraz tak myślę, bo biurowce nie generują hałasu, jednocześnie im chyba ta strefa handlowa aż tak bardzo nie przeszkadza. Mam taką przynajmniej nadzieję, bo może nie być tak kolorowo, jak mi się wydaje. No i później właśnie, może być różnie. Dobra, tutaj mamy połączenie, tutaj też możemy coś takiego wykombinować, chociaż tu może lepiej jakby ta trzypasmowa szła, ale tu zrobimy handel. Co to tak przekrzywiło się? Coś może jakby spojrzeć na to z odpowiedniej perspektywy, to by mogło jakiś trójwymiar przyjąć, ale chyba nie. Niestety aż tak zdolny nie jestem. A czasem bym chciał być. Dobra, niech będzie tak w takim razie. Czyli handel, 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 tak, żeby już nie ryzykować, tak to miało miejsce tutaj, że ten handel był blisko siebie, choć on tutaj też stosunkowo blisko siebie będzie, więc wyrzucimy ten handel jednak tutaj. Tamte drogi bez obaw wykorzystamy do czegoś jeszcze, a po prostu tutaj zrobimy kolejny handel, chociaż tutaj by się przydało zasiać zboża tak naprawdę. Nie wiem, czy to tak pasuje w tak rozwiniętym centrum, ale to tak patrzę bardziej z perspektywy naszej gospodarki i tego, co gra sugeruje, jeżeli chodzi o te tereny. Być może źle tutaj ten Wrocławek i Włocławek umieściliśmy. Może tutaj miał być teren rolniczy. Cóż zrobić? Dobra, niech będzie, tu są bloki. Niech będzie też taki bardziej zaludniony, zagęszczony ten handel. Zobaczymy, jak szybko powstaną te budynki. Mogliby też pokazywać, jak już mamy te wskaźniki dotyczące braku właśnie handlu, no mogliby nam jakoś wskazywać też, w których regionach no, gra uważa, że ten handel by przydał się najbardziej, bo teraz tak patrząc tu z naszej perspektywy w tym miejscu, to praktycznie wszędzie, gdzie by mógł się przydać, chyba jest. Jeżeli to nie są biura, to jest chyba handel, tak? Jeszcze sprawdzę, nowe centrum handlowe. No właśnie, czyli z każdej strony to miasto jest otoczone centrami handlowymi. Zresztą to tak trochę jak w dzisiejszych czasach też z nimi tak wygląda z tymi centrami, że ich jest aż za dużo czasem się wydaje. Choć widzę chyba fajne miejsce tu na takie może wewnętrzne sklepiki. Gdzieś bym to wyprowadził, co prawda jednego kolegę musiałem to wyprowadzić, ale zrobimy takie miejsce na sklepiki osiedlowe. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ciężko powiedzieć, taki szeregowiec sklepów osiedlowych, no ale w sumie zastanawia mnie takie coś innego. O, jak ładnie rurę jeszcze możemy przeciągnąć tutaj. W sumie nawet nie wiem, ile już płacimy za wodę, bo każdy taki metr czy komórka rurociągu kosztuje nas jakieś utrzymanie tygodniowo, ale najważniejsze, że cały czas idziemy na plusy. No i co jeszcze się okazuje, że całkiem nieźle wychodzimy na tym. Jakieś parki, no może nie takie wielkie, a może tu niech powstanie jeden i symetrycznie tak. A nie, możemy to przecież przesunąć. Całą naszą symetrię w łeb wzięło. Coś nie mogę tutaj teraz tego wstawić idealnie. Dobra, będzie tutaj. Podoba mi się to niezadowolenie, połączone zadowolenie, a może w ogóle nie będzie symetrycznie, jednak kasuję. Jestem bogatym burmistrzem. Jak chyba żadna gmina w Polsce chyba, że zainwestowała ostro w fotoradary. No i mogę się bawić właśnie w ten sposób. No dobra, czyli w tym miejscu chyba kończymy naszą część dotyczącą rozbudowy naszego miasta i wrócę szybko do propozycji, których już dawno nie było i mam nadzieję, że teraz uda się w miarę to sprawnie tutaj rozwiązać. Może zacznę od Marka z Play Games, który zaproponował, żeby gdzieś powstała Września, a to z tej racji zaczynam od tego, że sama ta miejscowość jest mi dość bliska. Byłem we Wrześni kilka razy, mam również znajomych tam, no bo to w sumie niedaleko Poznania, więc może niech tutaj będzie Września. Września. Okej. Września koło 13 dzielnicy i Mniechowice. Teraz tak, Czechów. O, i tu nikt nie zauważył, że tutaj miał być Czechów i też literkę zżarło. Chyba byłem pijany, jak robiłem jednak tamten odcinek. I tak jakoś wyszło. Ktoś jeździ naszą nową... O, jeżdżą! Jeżdżą. Co prawda nie wiadomo dokąd, ale jeżdżą. Może turyści. Jak to za darmo, to można jeździć, więc dobrze. Więc jest tak. To jeszcze tak. Mamy Czechów. Gdzieś się przyda jeszcze, choć nie wiem, czy tego nie stworzyłem. Dlatego szybko jeszcze sprawdzam. Stworzyłem Ożarów. I tu chyba mieliśmy ten problem z Z, ale teraz mam pewne rozwiązanie na ten problem z Z. A nie, nie mam rozwiązania. No i właśnie to jest to, co mówiłem. Niby można jakoś kombinować. No jak człowiek chce, to się uda. Dobra, czyli to mamy. Gdzieś jeszcze mogłoby powstać... A, osiedle Słowików też jest. Kurczę, to ja już praktycznie wszystko tu zrobiłem, co miałem zrobić. I gdzieś miało być rondo właśnie to od Ryuka, którego bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam i też dziękuję za pozdrowienia w jego ostatnim odcinku.
I propozycja od niego była właśnie, żeby powstało rondo imienia generała Jerzego Ziętka. No, żeby tu nie było. To tak pod ten właśnie tutaj Sosnowiec, Katowice i ogólnie tu te okolice. Okej, jeszcze patrzę, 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 czy mamy jakieś osiedle do nazwania, czy miejsce, gdzie byśmy mogli stworzyć osiedle. Ponieważ jeszcze mam tu parę propozycji. Tutaj widzę kolejne miejsce. Ale tu wejdziemy. Tu w ogóle będę musiał pomyśleć serio o jakimś takim mini rolnictwie, jakieś takie może ekologiczne, czy jak. Ale zobaczymy. No i tutaj powstanie od, no właśnie, Ożarów był od Chrisa, od Mateusza, osiedle Słowików już było, ale to było od Mateusza. Września mówiłem od kogo, właśnie i od Agnieszki Bieliniec. O, żebym się gdzieś nie wykrzaczył na tych <laughs> nazwach. Okej. I jeszcze teraz tak, zostały takie mniej ważne sprawy, a może też ważne, tylko mniej problematyczne, może tak to bym nazwał. A mianowicie jakiś posterunek policji nazwać Czeka. Nie wiem, co to skrót oznacza, mam nadzieję, że w żaden sposób nikomu nie podpadnę w ten sposób oznaczając, ale niech będzie. Miało być, to jest. Zauważyłem tutaj też jeszcze na mojej szybkiej liście miejsca na nowe osiedla, a także drogę zauważyłem tutaj, gdzie powstanie nowe osiedle, a mianowicie Maroko Nowiny. Maroko Nowiny. O właśnie, już powoli może być. I to jest od Killermana. Powoli mi zmęczenie się już daje w znaki. Z tej racji, że sporo nagrań. Dzisiaj muszę nadrobić sporo rzeczy, muszę nadrobić nie tylko nagrań, a samych nagrań też chciałbym, żeby jutro było coś ciekawego na kanale. Dobra, szukam tutaj uniwersytetu, ale my uniwersytet chyba schowaliśmy tutaj. I on już się nazywa Uniwersytetem Mikołaja Kopernika, no i właśnie Kuba tak proponował i też tak mi się mocno wydawało, że już jeden taki uniwersytet w mieście mamy, więc już chyba dwóch uniwersytetów Mikołaja Kopernika robić nie będziemy. Ale bardzo fajnie, kojarzy mi się z moim liceum, też było imienia Mikołaja Kopernika, przynajmniej tak mi się kojarzy. Chyba okej, ale za to możemy znaleźć jeszcze szkołę jedną.
Tak na czasie. Może tutaj. Imienia żołnierzy wyklętych. Okej, myślę, że chyba nikt nie będzie miał żadnych pretensji, ponieważ właśnie dostałem też w ostatnim czasie pewnie z powodu wyborów i ogólnie no, takiego czasu bardzo politycznego wiele propozycji <laughs> politycznych czy też religijnych, no to tak jak to w tych wyborach różnie to ludzie podchodzą. Chciałbym uniknąć takich sytuacji, gdzie gdzieś albo idziemy w jedną, albo w drugą stronę. Mówię, sam jestem strasznie taki apolityczny i może niech to tak też zostanie. Dlatego też przepraszam wszystkie osoby, które zaproponowały takie nazwy. No i tak też tłumaczę, dlaczego one tutaj nie powstały. Widzę, że ze wszystkich nazw już tylko jednej brakuje, a mianowicie korony. A koronę może właśnie zrobimy tutaj. O, Kołobrzeg. O, jaki Kołobrzeg ma tu ładny przejazd. A koronę zrobimy tutaj jako taki chyba najbardziej wysunięty punkt, no prawie najbardziej wysunięty punkt naszego osiedla. Teraz zauważyłem wyspy. Fajne. Korona. Niech to będzie Korona Sosnowiec. O, albo Korona Sosnowiec, jak jakaś drużyna piłkarska. Znaczy nie ma takiej, ale tak to ładnie, ładnie wygląda. Teraz tak mnie naszło. A, chciałem powiedzieć, że wykupię jakąś wyspę może z tych terenów tutaj, ale już takiej możliwości gra nam nie daje. Jedyną wyspę, jaką byśmy mogli wykupić, to chyba w tym miejscu i mam nadzieję, że później jak odblokujemy wszystko i zaczniemy grać na modach odblokowujących cały teren bez konieczności wykupienia poszczególnych planszy, no to też będzie ciekawie. Co nam tu jeszcze dojdzie? Lotnisko mam już odblokowane. A tutaj arcydzieła architektury i jeszcze jedno miejsce do odblokowania i chyba wtedy to będzie już Megalopolis. Ostatni punkt do odblokowania. O, no i na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jeszcze mam nadzieję, że znajdzie się dzisiaj jedna fajna gra na kanale. A tymczasem dzięki za to, że jesteście. Dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle. O, uda mi się to jakoś ładnie ustawić. O, może niech to tak będzie nasze Megalopolis. No właśnie, dobrze zapamiętałem. Raz jeszcze dzięki. Trzymajcie się. Hej!